Donald Trump wzywa do całkowitego zniesienia limitu długu, a Elon Musk pisze na Xie, gdzie jest ten człowiek, który pisał, że podwyższanie limitu długu powinno być zabronione. Bo przecież Donald Trump właśnie tak pisał jeszcze kilka lat temu, komentując propozycje ustaw mających zwiększyć ten limit zadłużenia. Jednak teraz, zdaniem Trumpa, limit zadłużenia może być w skutkach katastrofalny, dlatego powinien zostać zniesiony, co teoretycznie powinno spowodować mocny wystrzał bitcoina. Jednakże dlaczego w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin rynki zaliczyły tak duże spadki? To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. Wszystko rozpoczęło się jeszcze piątego czerwca przed głównym załamaniem rynku, kiedy Donald Trump na platformie The Truth Social napisał, że najprostszym sposobem na cięcia budżetowe jest zablokowanie rządowych finansowań i kontraktów dla firmy Elona Muska. A w odpowiedzi na tę wiadomość Elon natychmiast zatweetował: czas zrzucić naprawdę dużą bombę. Donald Trump znajduje się w aktach Epsteina. To jest prawdziwy powód, dla którego nigdy nie zostały upublicznione, napisał. I to, że Trump znajdował się na listach Epsteina, nie jest żadną nowością, chociaż nie wiadomo, co tak naprawdę dokładnie tam robił, czy łamał prawo, no bo co innego być na listach, a co innego korzystać z usług, które Epstein oferował swoim klientom. Co tak naprawdę się działo, tego do końca nie wiemy, ale nie możemy być zaskoczeni, że Trump no, nie był zadowolony z tego typu obrotu sprawy. A w świetle tej sprzeczki Trump groził między innymi odcięciem kontraktów SpaceX, Tesli, na co Musk zapowiedział wycofanie Dragonów z przestrzeni kosmicznej. Oznaczałoby to rocznie osiem lotów mniej. Jednak Musk dość szybko wycofał swoją groźbę, a obaj panowie mają zdzwonić się siódmego czerwca, czyli już jutro, co na pewno wpłynie na rynek, zobaczymy tylko w jaki sposób. W każdym razie ta cała sprzeczka natychmiast spowodowała spadki na rynkach. Tak przykładowo sam Bitcoin spadł o ponad trzy procent w zaledwie cztery godziny, ciągnąc za sobą altcoiny. I w idealnym momencie, można powiedzieć na samym dołku, pojawił się bardzo konkretny Pro Alert, który został stworzony przez użytkownika Hyde. Pro Alert, który został stworzony po to, żeby ostrzegać przed potencjalnymi wzrostami Bitcoina, pojawił się dokładnie na samym dołku w tym momencie. To jest interwał jednominutowy. W jaki sposób możecie go skopiować, bo obserwuje ten Pro Alert już sto osiemdziesiąt dziewięć osób, to będzie pod koniec materiału, a link do niego jest dostępny w opisie filmu. Natomiast w międzyczasie Elon zaczął się rozkręcać jeszcze bardziej, pisząc o tym, że cła Donalda Trumpa spowodują recesję w drugiej połowie tego roku. Trumpowi natomiast bardzo zależy na tym, aby Fed zaczął obcinać stopy procentowe już, już teraz. Bo na przykład Europejski Bank Centralny już obniżył po raz kolejny stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych i również to skomentował Trump. Dlaczego zatem Rezerwie Federalnej wcale nie śpieszy się z obniżką stóp procentowych i najbliższa możliwa jest dopiero we wrześniu? I trzeba powiedzieć, że nie tylko Musk nie zgadza się z Trumpem w kontekście podniesienia limitu długu. Między innymi senator Rand Paul, który krytykuje tę podwyżkę i odmawia poparcia bez cięć wydatków. Ale powiedzmy sobie wprost, że rosnące zadłużenie światowych gospodarek to dla Bitcoina jest byczy, byczy sygnał. Przykładowo, przypomnijmy rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy zostało dodrukowanych ponad dwadzieścia do trzydziestu procent euro, złotówek czy dolarów. Przypomnijmy także końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, Kiedy Joe Biden podpisał ustawę pozwalającą na dodruk kolejnego jeden i siedem dziesiątych biliona dolarów. Każdorazowo po takiej sytuacji cena bitcoina wystrzeliwała, a zatem długoterminowo dodruki są dla bitcoina jak najbardziej korzystne, tym bardziej jeżeli weźmiemy pod uwagę deflacyjną naturę B T C. Ponadto rośnie zagrożenie konfliktu NATO versus Rosja. Rzekomo Putin zagroził przekierowaniem rakiet na stolicę NATO po atakach ukraińskich dronów. Nieoficjalnie mówi się o takich stolicach jak Berlin, Warszawa, Paryż czy Waszyngton. Dla kontekstu ukraińskie drony uszkodziły ponad trzydzieści procent rosyjskich bombowców strategicznych, co podobno rozwścieczyło Putina. I po raz kolejny przypomnijmy, że to właśnie konflikty zbrojne napędzają dodruki. Dodruki natomiast każdorazowo napędzają bitcoina. A jeżeli już jesteśmy przy tym, co może napędzać bitcoina, to Whitney Webb mówi o tym, że Światowe Forum Ekonomiczne planuje cyberataki na banki, aby wymusić C B D C. Nie są to jednak potwierdzone informacje, ale warto zwrócić uwagę, że Webb powołuje się na ćwiczenia Cyber Polygon z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dotyczące ataku na finanse. Co prawda raport Światowego Forum Ekonomicznego nie zapowiada wymuszenia C B D C, a Whitney Webb bazuje na starych symulacjach bez nowych źródeł, więc jej teza pozostaje w fazie spekulacji, ale możemy sobie wyobrazić, co by było, gdyby z dnia na dzień światowe banki utraciły kontrolę nad swoimi funduszami. Cena bitcoina wystrzeliłaby w górę, ponieważ jest on oparty na wielu zdecentralizowanych, niezależnych od siebie węzłach, gdzie każdy jeden węzeł przechowuje historię wszystkich dotychczasowych transakcji na sieci, a w związku z tym czyni go to najbezpieczniejszą siecią na świecie, której węzły rozsiane są na sześciu kontynentach, plus dodatkowo na satelitach w przestrzeni kosmicznej. A zatem to, co będzie działo się z Bitcoinem w najbliższych latach, jest praktycznie pewne. Moim zdaniem jedyny słuszny kierunek to góra. Jednak krótkoterminowo oczywiście możemy spodziewać się dynamicznych ruchów góra-dół, które możemy przewidywać między innymi na podstawie różnych metryk, rosnącej presji zakupowej, a w innych okresach na przykład rosnącej presji sprzedażowej. I właśnie tego typu metryki są w stanie nam pokazywać bardzo, bardzo precyzyjnie lokalne szczyty, jak również lokalne dołki Bitcoina oraz altcoinów. I właśnie takim alertem, który przez ostatnie dni spowodował prawdopodobnie <laughs> największe zyski wśród użytkowników MaxData App, to był ten Pro Alert, który został nazwany możliwe wzrosty Bitcoina w kilka dni. Dokładniej ten Pro Alert jest złożony, tak jak widzimy, z dwóch różnych warunków, które są skupione tylko i wyłącznie na presji zakupowo-sprzedażowej dla Bitcoina. A stworzył go mister Hyde z kanału Tajemnice Kryptowalut, którego serdecznie pozdrawiamy. Zatem ten konkretny Pro Alert, tak jak widzimy, kiedy najeżdżam na niego, widzimy jego dokładne, dokładne wywołanie i na interwale minutowym jest to idealny, praktycznie idealny dołek dla Bitcoina, jak również dla altcoinów. Sprawdźmy także, kiedy były wcześniejsze wywołania tego konkretnego ProAlertu i tak jak widzimy, wcześniejsze jego wywołania były również prawie idealne na praktycznie Doskonałych dołkach, no może nie zawsze na doskonałych dołkach, ale wielokrotnie informowały nas o naprawdę dobrych okazjach zakupowych dla ceny bitcoina, więc jeżeli chcecie z niego skorzystać, jeżeli chcecie być informowani o kolejnych tego typu sytuacjach, to wejdźcie w link, który jest w opisie tego materiału, kliknijcie, zasubskrybujcie ten konkretny Pro Alert i przede wszystkim uruchomcie powiadomienia na Telegram, na telefon, tak żeby nie przegapić kolejnej sytuacji, która może być naprawdę lukratywna. Napiszcie, co sądzicie na temat bitcoina. Czy uważacie, że w związku z konfliktem Trumpa i Elona rynki będą teraz tracić czy rosnąć? Napiszcie, kiedy będziecie sprzedawać, a kiedy będziecie kupować kryptowaluty, na przykład w oparciu o metryki B S P, na które w łatwy sposób zawsze możecie ustawiać alerty, jak również proalerty. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.